W pierwszym odcinku z serii Ekologika zostaną przedstawione ekologiczne zasady, jakimi powinniśmy kierować się wykonując codzienne domowe czynności, czyli jak w zgodzie ze środowiskiem robić pranie, gotować czy wyposażyć mieszkanie. Eko jedzenie, eko ubrania, eko kosmetyki. Wszystko, co jest eko, jest modne i na czasie. Czy mimo tych haseł i sloganów jesteśmy naprawdę eko? Jak żyć i jakie dobre zachowania warto sobie narzucić, aby nasze dzieci mogły spacerować po łąkach pełnych trawy, a nie foliowych zrywek? W programie zatytułowanym Ekologika przyjrzymy się najważniejszym aspektom naszego życia i jego ekologicznemu wymiarowi. Pranie, sprzątanie, gotowanie i relaks przed telewizorem. Wszystko to robimy za pomocą sprzętów A G D i to właśnie wybór odpowiedniego sprzętu przyczynia się do pro lub antyekologicznej postawy. Czym zatem kierować się przy kupnie nowych pralek, lodówek czy kuchenek? O to zapytam kierownika tego sklepu.
Przede wszystkim, jeśli chodzi o pralki, powinniśmy zwrócić uwagę na to, ile ona zużywa prądu i ile zużywa wody. To są chyba takie dwa najbardziej ważące elementy w, w tym momencie. No i mamy euroetykietę, na której pokazane są parametry takiej pralki. Jest to klasa oszczędności, zużycie wody i prądu. Akurat w tym przypadku, w przypadku nowych euroetykiet, w takim razie jeśli chodzi o zużycie prądu, to mamy pokazane roczne średnie zużycie prądu przy dwudziestu, dwustu dwudziestu praniach przy średnim programie. Tak samo jeśli chodzi o zużycie wody, jest to na kilogram prania pokazane takie zużycie wody. Ogólnie wsad, skuteczność wirowania, poziom hałasu, taka nowość już od tego roku, ten poziom hałasu powinien się znaleźć na wszystkich euroetykietach. W przypadku pralek poziom hałasu przy praniu i przy wirowaniu. Możemy też się spotkać ze starszą euro, euroetykietą, na której mamy pokazane zużycie prądu na jeden cykl prania. Tutaj mamy skuteczność wirowania, skuteczność prania, wsad i poziom hałasu.
Dla przykładu możemy porównać dwie pralki właśnie po euroetykietach, na, na których będzie widać zużycie wody i zużycie prądu. Biorąc pod uwagę tą pralkę, to będzie zero przecinek osiemdziesiąt pięć kilowatogodziny na jeden cykl prania. Tutaj mamy jeden zero dwa. Jeśli chodzi o zużycie wody, pięćdziesiąt dwa litry i czterdzieści osiem. Także są dość wyraźne różnice w zużyciu i prądu, i wody. No i chyba to, tym się należy też kierować przy wyborze pralki. Dlatego też prowadzono no, nowe euroetykiety, na których znacznie łatwiej porównać sobie pralki, ponieważ mamy pokazane zużycie wody na kilogram prania, bądź też ogólnie zużycie prądu w ciągu całego roku. I no, to mamy tutaj chyba bardzo bardziej miarodajne jakieś porównanie. Wiadomo, że pralka z większym wsadem zużyje więcej wody, ale też dużo więcej wypierzemy w takiej pralce. Generalnie zmywarki dzielimy na czterdzieści, o szerokości czterystu pięciu centymetrów i czter-, i sześćdziesięciu. Te o szerokości czterystu pięciu centymetrów standardowo mają dziewięć, dziewięć kompletów naczyń załadunku, sześćdziesiątki około dwunastu. Są wyjątki, gdzie można do takiej zmywarki sześćdziesiąt centymetrów włożyć czternaście kompletów naczyń nawet, co pozwala nam oszczędzić trochę wody czy energii. Są też zmywarki, które posiadają funkcję jedną drugą wsadu. Jeśli mamy mniej naczyń, używamy tylko, tylko powiedzmy górnego kosza i zużywamy w ten sposób też dużo mniej wody, dużo mniej prądu. Jeśli chodzi o euroetykiety, to też mamy do czynienia tutaj z nowymi euroetykietami i jeszcze gdzieniegdzie ze starymi. I teraz jeśli chodzi o, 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 ten, o tą starszą euroetykietę, widzimy na niej klasę energetyczną, zużycie prądu przy jednym cyklu zmywania, skuteczność zmywania, skuteczność suszenia naczyń, ilość kompletów, ile, ile się mieści w takiej zmywarce i zużycie wody oraz poziom hałasu. Natomiast przy nowych euroetykietach mamy podane roczne średnie zużycie wody, jak i prądu i tak samo ilość kompletów i poziom hałasu, z tym, że tutaj już mamy uwzględnione nowe klasy y, oszczędności, no ponieważ już, już tak daleko, tak daleko to poszło, poszła technologia, że klasa A stała się klasą już, y, już po prostu przestarzałą. Są zmywarki, które są jeszcze bardziej energooszczędne. Klasa A plus to jest jedenaście procent więcej oszczędności w stosunku do klasy A. Tutaj będzie około trzydzieści procent, około czterdzieści procent więcej oszczędności niż, niż przy klasie A. W przypadku lodówek głównym takim kryterium przy wyborze lodówki może też być jej energooszczędność i tutaj właściwie to jest jedyny taki parametr Na który warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o poziom zużycia energii, który mamy na euroetykiecie. I tutaj też mamy klasę energetyczną. W tym wypadku, tak samo jak w poprzednich, już zabrakło tych klas, więc wprowadzono nowe. Na tych nowych euroetykietach mamy oprócz klasy A, tej najwyższej do niedawna, do A z trzema plusami. W najbardziej widocznym miejscu na euroetykiecie jest pokazane roczne zużycie energii. Jeśli mamy do czynienia z tą starą euroetykietą, jest to tak samo najbardziej, najbardziej wytłuszczony fragment tej euroetykiety. I podobnie jak tam widzimy też pojemność chłodziarki, zamrażalnika, poziom hałasu, ogólnie klasę energetyczną. Dziś na rynku dostępne są telewizory L E D, chyba w tym momencie najbardziej energooszczędne, plazmy, bądź też telewizory L C D. Przy telewizorach też bardzo często możemy spotkać euroetykiety, na których widzimy roczne zużycie energii, przekątną telewizora, klasę energetyczną. Te wartości, które tutaj widzimy, to są wartości minimalne i takie wartości może osiągnąć telewizor, jeśli nie będzie co chwilę włączany, wyłączany, słuchana muzyka nie będzie powiedzmy na, na, na maksimum. A jeśli nie będzie takiej euroetykiety, zawsze możemy poprosić sprzedawcę, żeby nam powiedział bądź też pokazał na odwrocie, na tabliczce znamionowej telewizora zawsze znajdziemy takie parametry jak zużycie prądu. W tej chwili najbardziej energooszczędne telewizory to na pewno telewizory w technologii L E D, ale najnowsze telewizory plazmowe już mocno, mocno, że tak powiem, depczą po piętach telewizorom L E D i też już mają bardzo dobre parametry, jeśli chodzi o zużycie prądu. I jeszcze słowo o tym, że taki telewizorek, nawet jeśli go wyłączymy pilotem, to też dalej jest podłączony do prądu, też w stanie czuwania zużywa jakieś minimalne wartości, ale zawsze zużywa tego prądu trochę, więc warto go po prostu czasami całkiem wyłączyć z prądu, jeśli gdzieś na przykład wyjeżdżamy.
Kiedy mamy już nasz ekologiczny sprzęt w domu, warto, abyśmy zgodnie z jego przeznaczeniem, a także zgodnie z ekologicznymi zasadami zaczęli go używać. Kuchnia. Tutaj przeważnie przygotowujemy posiłki. Jeśli będziemy gotować pod przykryciem, zaoszczędzimy energię i pieniądze. Przygotowując posiłki, warto też zastanowić się nad wyrzucaniem odpadków i segregacją śmieci. Im więcej śmieci posegregujemy, tym lepiej dla nas i dla naszych dzieci. Ważną rzeczą jest także to, abyśmy segregując odpady zgniatali butelki lub puszki, bo butelka czy karton po mleku w takiej formie zajmuje dwa razy więcej miejsca niż taka zgnieciona. Do tematu śmieci wrócimy jeszcze w piątym odcinku naszego cyklu. Tymczasem przenieśmy się do łazienki. Tutaj króluje woda, bezcenny dar, bez którego nie istnieje życie i aż trudno wyobrazić sobie, co będzie, jeśli w przyszłości zasoby pitnej wody będą ograniczone. Warto już dziś o tym pomyśleć i starać się każdą kroplę traktować z poważaniem. Kilka ważnych i podstawowych zasad, które znacznie ograniczą zużycie wody. Oto one. Wieczny dylemat. Wanna czy prysznic? Matka natura wybiera szybki prysznic. My też.
Myciu zębów nie musi towarzyszyć marnotrawienie wody. Wystarczy zakręcić kurek podczas szczotkowania. Miesięcznie zaoszczędzimy kilkadziesiąt litrów wody. Pranie, zwłaszcza gdy są dzieci w domu, to czynność, którą wykonujemy bardzo często. Warto zwrócić uwagę na to, aby to urządzenie wykorzystywać w pełni, nie wkładać jedynie kilku przedmiotów. Inne ważne rzeczy w domu, które pozwolą nam być istotami ekologicznymi, to między innymi zmiana żarówek na energooszczędne oraz unikanie trybu stand-by w telewizorach czy w radiach. Pozwoli nam to zaoszczędzić rocznie nawet kilkaset złotych. Na koniec pytanie, co oznacza skrót potrójne A na produktach A G D? Prawidłowe odpowiedzi należy wysłać na adres mailowy redakcja małpa t v bogatynia kropka p l. Dla zwycięzców mamy atrakcyjne nagrody.